Masz solar.
Skrzynka.
Dzięki.
O, źle.
Oła. Dobra, plantuję dalej.
Poukładali.
Nie, kurwa. Tu? Dobrze?
Nie wiem, plantuj tam już.
No bo tu też są drzwi.
Wiem.
O kurwa.
Co? Kurwa.
No właśnie, co jest? Które drzwi teraz?
Tu miałeś drzwi, teraz tu masz.
No.
Kurczę.
A jeszcze tam na koniec, jak pójdziesz, to też są drzwi. To były dwa w jednym.
O.
Takiego.
Hmm. Kto budował?
King of Cannabis. Coś dla ciebie. A nie, to Warko, sorry.
Oj, oj, oj.
Warko się odezwał, Warko się odezwał, kurwa.
Oj, oj, oj.
Warko psy wypuścił.
Co na drugiego?
To co, teraz drugiego trzeba pierdolnąć.
Już masz przejebane, już jak warto psy wypuścił, masz przejebane.
Ty, tam zrzutówka jeszcze jest na dole.
No idzie do zrzutowy.
Nic nie ma. Nie jest, pa, skrzynki.
Nie. Materiałów ile.
Macy. Dobra, teraz drugiego trzeba pierdolnąć.
Jedziemy na skałę, solar.
No po co?
Gdzie jest to tam? W tym, w tym gównie?
No pusto robimy, tu jest.
W tym gównie co tu jest?
Nie ma nic.
Wejście.
Chciał teleportować.
Nie wiem.
Masz tam żelazo?
No mam.
Pompa sub? Kto to jest?
Czekaj jeszcze ten.
Akceptuję.
Nie, wchodzimy w podwieszaka normalnie.
Czekaj, no nie idź.
Połamałem.
Kto to kurwa budował?
Nie wiem. Tu możesz pierdolnąć te małe, nie? Też przejdziemy. Ale śpiknął.
O.
Kto pierwszy? Poczekajcie. No tak też można.
Ej, tu zejście w dół, to nie w tą stronę.
O kurwa.
A jest.
Chyba jest dek.
A tak dziwnie mi wyjebało.
Kurwa, was, jak, jak was oglądam, to mi się płakać chce.
<laughs> Co przed chwilą zrobiłem?
Dawaj Bartek, czekaj, czekaj, ja to zrobię tak.
Chodźcie chłopak.
A, okej.
Na dwie ceki, trzy.
Inek nie ma, dajcie boost.
Masz wejście.
Nic tu nie było nawet.
Gdzie?
No na dole.
Tutaj, już, gotowy. Gotowy.
Ej, no to skrzynki kurwa nie było.
Nie.
Samego chłopa.
O.
Mhm.
Skillowy budowniczy.
To maszynki nawet zabieram.
Ciekawe jak maina zbudował.
To pika.
No pikaj. Jeśli masz ceki i tam stoisz, to pikaj.
No tu mówię, pierdolę plantowanie na prowadzę.
Są jeszcze filary. O Boże.
Kamienna na sześć.
No.
Jednak na dwie. Oj, tak. Gdzie ty zaplantowałeś? Aha, bo to są
Na środek. To filary ty spierdzielone.
druga.
Jak to pójdzie teraz, nie pójdzie to, to daję ceki, nie chcę mi się biegać. Kto następny kamień na dwie wali coś? Żadnych chętnych.
I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me, got me. Can I feel you?
Got me. Got me. Can I feel you? I don't wanna call you. I don't wanna know what you think. I'm the one you go to whenever you feel like you're about to sink. I don't wanna just forget you, but I wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I could become the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna fear you tonight. Got me. Got me. Ooh, got me, got me, got me.
Gada cały czas.
Skale stoi.
Kajski.
Dobra, w środku jest. Mam totem. Aimer jakiś. Oho, patrz, JanuSH na górę pod sobą.
Było coś?
Kolarki, burek.
Ale to jest jeden totem, będzie drugi.
A jaki?
Drugi.
A kogo to jest w ogóle?
Aimera jakiego. Chodzisz Shadow tutaj, czy nie?
Mm.
Murują.
I
Murują.
Klikamy drugi totem, czy nie?
Jest sens?
jakieś śmie...
Klip.
Tak wcześniej wchodziliśmy dachem.
Klepie totem. Ile ich kurwa jest?
Dobra.
Zajebał mnie! Mam tam odrok, znaczy autorkę. Bijcie kurwę. Kurwa mać, jaki niefart.
Kurwa, musisz jaki y, coś z, bu- z tego.
Już biegnę z materiałami. Pizgajcie kurwa. Kurwa, czemu ja to nie ustawiłem?
Dostał głowę.
Napierdala.
Typ do niego strzela, oni we dwóch już są.
Nice, dwóch śpi. Ja szybko boost. I...
Jeszcze jeden jest. Albo się zrespił.
Jeszcze jeden?
Jest przy ścianie. O, widzisz?
Zabił mnie.
Jeden. To ty? A to ty. Pompę mi spadła. Uważaj.
Dobra, kurwa, to jest już pograne.
Mam.
One pewnie totem zmieniać. Śmiecie.
Pompa mi spadła.
Mamy tu gdzieś totem. Macie kit budy ktoś?
Ja nie mam. Weźcie na skalę go postawcie.
Ja mam.
To spróbuj, to, próbuj, to, stój tam z totemem, będziemy próbowali to przejmować, kurwa. Zjebane, no. Jaki timing, no ja pierd... To oni defują?
A.
Raczej tak.
Stoisz z totemem już?
No ja biegnę z bazy dopiero.
Dobra, to dawaj, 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 fast, fast, fast.
Śpią wszyscy. Potrzebuję helpa.
Idę już. Rozjebali tego boosta, skurwysyny, no.
Zeskakuję.
Zajebał mnie.
Ja mam, kurwa, nie mam mamo. Dałem.
To jest totemem.
Dobra, to stój, stój, stój.
Spamie.
Oni będą go klepać zaraz. A wtedy kurwa dynamit leci.
Blok jest, nie rzucisz.
Gdzie ty stoisz?
Jest klepie.
Klepią.
Klepią, klepią.
Na pewno stoisz przy dobrym? A dobra, tutaj jest.
Raczej tak. Mam, zająłem.
Pięknie.
Nice.
Ja tu usta ubiorę u, u odro i elo.
Zajebałem się z upadku, kurwa, kasku nie miałem. Bij ich, kurwa.
Kurwa. Ja mam odro tu.
Gdzie?
Bie, bie, biegną do nas na plecy. Wychodzą drzwiami.
Ta? Przy, przy bramie są?
Kurwa, nie mam. Ta, ta, ta. Ja nie mam ammo nigdzie, kurwa.
Go zająłem, ale dobra.
Kurwa, no zajebał mnie.
Tu odro wezmę. Czekaj, dam ci klem totem.
Kurwa, ammo nie mam.
Dobra, masz totem. Lipek.
Gdzie?
No, w tym to postawiłem. Czyli możesz stawiać do nich do maina.
Właśnie idę.
Wchodzę do nich do maina. Tu. Się, ściankami się boostuję.
Żeby oni nie wytepali z itemami, kurwa.
Plantuj cekę ktoś.
Zaplantuj. Ja nie mam.
A zbudowaliście ten totem?
Tak.
Git.
Na, na jedno, bo na jedno, ale jest.
Kurwa, ja kasku nie mam, nie wiem jak tam zejść.
Zabił mnie, jest tam. Cekę plantuję.
Ja, to ja.
Chłop jest tam. Musicie go zabić.
Nie muszę, no ja bloka plantuję.
Dawaj. Pięknie.
Nie wytep.
Ja nie mam nad czego, kurwa.
Ja mam pompę jemkę jak chcę. Musiałbyś pod maina podbiec.
Jestem. Za tobą.
Rzucam. Auć.
Oni są do góry. Oni tam jakiś jeszcze jeden chyba muszą mieć totem.
Nie, no to jest na jednym.
Kurwa, trzeba, trzeba ich zabić. Emek, kurwa, tylko ammo muszę znaleźć do Emki.
Kurwa, żelaza nie ma, macie żelazo?
Nie.
Skoczył! A nie, to nasz.
To to ja, to ja, tylko ammo do Emki ma ktoś?
To ja, to ja cały czas.
Jest żelazo potrzebne. Czego kurwo tam strzelasz?
Plantuję ją kurwa w, na skalę po prostu. C K jeden. O nie może. Nie mają tu jakieś rzutówki czy coś?
Kurwa, no zajebał mnie.
Za skrzynką siedzi tam.
Jest rzutowa, w której jest pełno itemów.
To a tu, w tej wrzutówce jest swój temu. Ammo do Emki mam. Tylko nie, nie wchódź tam, bo nie wyjdziesz.
Tu są drobinki jakieś. No. Cekę mam. Żelazo, żelazo.
Mam dwieście czterdzieści żelaza, mam dwieście czterdzieści.
Mam, mam stak żelaza.
O, dawaj, dawaj.
Buduj się tam, kurwa.
Jest tam dalej.
U góry?
Ta. Za schowkami są.
Pod schodkami, pod schowkami.
Ty to im podłogę zaraz rozpierdolę.
No, możecie rozpierać im podłogę.
Bo oni są bez spawna raczej.
Ten jeden tak. Tylko tą cekę trzeba też zaplantować, bo on nie tepnął ziomków.
Y, ja plantuję cekę.
No już tak dach rozjebany.
De defuję.
I kask spadł. Ojej.
Ty to ty tam budujesz?
Tak, Bartek na dole.
Jeden.
Jeszcze jeden tam jest. Oni chcą wytypać z itemami, kurwy.
Mam jak zejść.
Zabił mnie, kurwa.
Plantuj tą cekę ktoś.
Ja nie zajdę bez kasku.
Tam ja sam schodzę cały czas bez kasku. Tam gdzie rozjebałem no po skale.
Tak? Okej.
Ciekawe ile jeszcze bloka mają. Kurwa śmiecie.
Przed chwilą zaplantowałem cekę.
Minuty jest tu, raczej mają jeszcze.
Dostał! Kurwa, loa ma w chuj. Idę po niego.
Po skale? Gdzie tu schodzisz? Nie.
Kurwa, do tej dziury jebanej wpadłem. Dobra, wyszłem.
Kurwa. Młotka nie mam, bym go zabił.
Pięć.
Za, zaplantuj ktoś cekę.
Masz. Rzuciłem. Masz tutaj, weź sobie ten.
Ta, tak o wchódź, schódźcie, pa. Tu na tą, na... Oj chuj. Nie jest.
No kurwa.
Ciągle pikuje tam, kurwa. Dobra, ja wchodzę z młotkiem, chodźcie za mną.
Patrzcie, żeby oni też nie przebiegli od bramy, co nie?
Leży!
Nice.
Nice. Dobra, zlazłem. Weź mi kask jakiś.
Dobra, zjebałem się.
Dobra, mam. O kurwa. W sensie całe kół mam zielonego.
No kurwa, no!
Ja a dobra, bo nie będę wam mówił.
A są tam ceki albo deto jakieś?
Nie, nie wiadomo. No już.
Uj, uważaj Bartek! Bo filaru tu nie ma. Pierdolę, <laughs> jakie dropki.
Czekaj, już muszę to zobaczyć, kurwa, co tam jest.
Kurwa, ile itemów. O, tu jest, dobra. Tu jest.
Fajn?
Nie, nie ma nic.
Nie ma cek?
Nie.
Chuj się zjebałem.
Musieli wziąć wszystko.
A. Były itemy na ceki w, w tym, craftowali ceki.
No ja mam full E Q. Itemów na ceki.
Kurwa, no ten schowek mnie zbugował, jebany.
Ta cała skrzynka pompki, ale...
I tu jest skrzynka schowana.
Oh yeah, that was good.
Dobra, nice, już jesteśmy razem.
Głowie jeden.
Zajebałem jednego, ale jestem w kurwę low.
O, mam cekę.
Też.
Koks.
A wychodzicie z pierwszej czy z trzeciej osoby?
Z piątej.
Okej.
Na czołówę, kurwa, no! Nie ma czasu, rajdują nas.
Okay. <laughs> Tego goni, ja pier... Kto to kurwa flow? No nie tak.
No ja, kurwa.
Śpi jeden.
Leżą. Leżą wszyscy.
Tam to ostatnio zostałem.
Co jest za tym drewnem?
Tym drewnem.
Tu, tu są dwie ścianki drewniane.
Nie wiem.
Wierzchy.
Widzisz tam co?
Jeszcze jest.
Oj, byku.
Dach kamienny i drewniany.
Ta? Patrz tam.
No. No, no to drewno.
No, sobie możemy to drewno pierdolnąć.
Cofuję to. To jest na małych.
To są małe.
No.
A to i tak pierdolną dwa.
Ta?
No, to drewno jest.
Dziennik to mówię. Ale chyba niżej.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak?
W łączeniu. Dobra.
Najlepiej na łączeniu, co?
Następny burka już. A zużyłem sześć dynamitów.
Czy nie?
Dobra, najwyżej nie wiem. Dach kamienny i żelazo.
A mały czy duży?
Ja już powiem.
Duży.
Duży. Skąd na dach?
Pierdolni na ten duży.
W ściankę najlepiej.
Mm, wiem. Pół bazy wyjebawszy.
Jest to tu.
Mówiłem, że na dwie ceki. Dobrze ci mówiłem, kurwa.
Klikane to było. Ulej temów!
Worth. Dobrze ci kurwa mówiłem, że ty jest totem.
Na środku były.
K L Ruchacz. Pozdrawiam. Czekaj, zdefuj.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, jak to szło. Dobrze mówiłem.
No.
Bierzcie stąd. A ja chcę klucz. O, ten klucz chcę.
Mamy na totem tutaj, czy nie na dwa?
Masz,
Nie wiem.
masz drewno. W sklepie będziemy mieli drewno.
Po co to rozwala kto?
A dwa, to potrzebujemy sześćdziesiąt drewna.
Ja mam osiemnaście.
Stawię totem.
To jest kurwa. Gdzie to ten tu?
No tu.
Która to baza?
Ta. Ciebie uderzyło czy jego? Ona.
Wariaty, no co wy mnie tak... Od te...
Kurwa. Ja nie wiedziałem, że to twoje.
Od... No mówiłem!
Nie słyszałem. Chuj, ma usuwam autorkę, weź.
Nie no luz.
To zamuruj to.
To i tak nic nie było, stary.
Ja pierdolę. No myślałem, że to obok to twoje, bo nie pamiętałem. Jebaj pizza.
Dupił mi się na chatę.
Tu.
To ty masz smutne życie, bo tam pod bazę przychodzisz, ty kurwo jebana.
No bo nabiłem wam niesławkę.
A i tak
O nie, mam full
To już
tu każdy ma Infinity
przestępstwa, ty
raz wypięcie.
plus więcej.
idioto.
No bo chyba nie każdy.
Każdy.
Każdy właśnie.
Nie, nie.
No tak, każdy.
Na przykład ty. Ej, a ty jesteś youtuberem.
Co?
Zostaw naszego youtubera, kurwa.
Zostaw pupilka.
YouTuber. YouTuber. Ja ci kurwa su...
Co, oglądasz go? Ty fan, tak?
Ja ci kurwa... Ja ci kurwa suba dałem, on supeci.
<laughs> Ja pierdolę.
Jak unsub, to spierdalaj.
Proszę, tylko nie to, nie unsubuj. Twój sub dużo zmienia, naprawdę, nie unsubuj.